Polityka oczywiście wywołuje nieraz bardzo duże emocje. Tak samo jest ze sprawą V I P-ów, na przykład procesu i kłótni pana Wałęsy z panem Kaczyńskim. No, Wałęsa jest dość zadziorny i chce mieć zawsze rację. Powołuje się na wolność słowa, no i mówi czasem chyba troszkę za dużo. No a pan Kaczyński też nie popuści i no, obawia się, że, że jednak, że jednak no, może sobie zaszkodzić, jak nie odpowie ostro na yy, zarzuty pana eksprezydenta. Dla mnie są trochę mało poważne te procesy V I P-ów, w tym przypadku akurat Wałęsy z Kaczyńskim. I na dodatek sądy mają poważny kłopot. Tym bardziej, że Wałęsa chce, żeby zdobyły nagranie z rozmów braci Kaczyńskich w stanie, w czasie lotu do Smoleńska, żeby zdobyć z Rosji. No według mnie to nagranie mogą mieć również i Białorusini, Amerykanie, nawet polskie służby. No ale nie wiem, czy sąd będzie w stanie, nawet gdyby bardzo chciał to załatwić. No Wałęsa czasem miewa nawet trochę racji, ale ma i niewyparzony język i czasem trochę kręci. A na dodatek każde rozstrzygnięcie w tej sprawie będzie kwestionowane albo przez jedną, albo przez drugą stronę, albo przez obie, czy dziennikarzy, społeczeństwo. Na razie sąd wydał wyrok jakby salomonowy, bo częściowo przyznał rację yy, Kaczyńskiemu, a drugą sprawą się jak gdyby nie zajął. Uznał, że to jest wolność słowa w sprawie <laughs> zdrowia psychicznego. No, trochę to dziwne, bo ja bym bardziej na miejscu Kaczyńskiego obraził się o to, że mnie się zarzuca yy, po prostu brak zdrowia psychicznego i tak dalej. No ale pan Kaczyński uznał inaczej, wyraźnie, a tym bardziej sąd, powołując się na wolność słowa. No to wol-, jak już wolność słowa, to mogłoby dotyczyć również kwestii katastrofy smoleńskiej.
No, a kwestia katastrofy smoleńskiej dlatego jest dla pana Kaczyńskiego tak ważna, no bo ona ma wymiar polityczny. Gdyby się udało udowodnić, zresztą yy, Wałęsa twierdzi, że wręcz zmusił pan Jarosław yy, tych lecących do lądowania w Smoleńsku wbrew przepisom. No więc tu może mieć nawet cień prawdy, tylko nie ma mógł to udostępnić nagrania. A politycy zawsze będą przecież swoje kombinować i swoje interpretować. No, a Wałęsa zamierza sprawę dalej ciągnąć do Strasburga. Znaczy najpierw w kasację, a potem nawet do Strasburga. No więc takie przepychanki dają jemu i innym rozgłos w Europie, a pan Wałęsa bardzo lubi błyszczeć i być na, na celowniku, być obiektem zainteresowania. No ale takie afery ośmieszają poniekąd obydwu polityków. No ale taka jest polityka, trzeba być dość gruboskórnym, żeby się nie dać. No, przecież można by to jakoś spokojniej, bardziej ugodowo, czy w sądzie, czy prywatnie załatwić. No ale to jest polityka, każdy musi mieć rację. Wałęsa się uważa za niezwykle wielkiego, pan Kaczyński nie mniej, więc muszą sąd i ludzi przekonać do swoich racji. A prawda zazwyczaj leży po środku. Tylko nie byłbym zdziwiony, jakby, bo to raczej Kaczyński nie zrobi, ale gdyby z kolei inni <laughs> oskarżyli pana Wałęsę o brak zdrowia psychicznego i jakąś agresywność. No, wtedy będzie jeszcze bardziej wesoło. A ciekawe, co dopiero będzie po filmie, ujawnieniu filmu pana Vegi o politykach. To dopiero będziemy mieli wesoło. No nic, pożyjemy, zobaczymy. Niech się politycy kompromitują jak chcą. No, dobrze, ważne tylko, żeby to wyszło dobrze dla narodu i zbawienia. Amen.